Jak? Smakują ci?
To nie są najlepsze lody w mieście, a raczej najlepsze lody w kraju.
Mówiłam, że jak spróbujesz tych lodów, to poczujesz się, jakbyś był w lodowym raju.
<laughs> O nie. To cię tak śmieszy? I co mam teraz zrobić?
<laughs> Nie wiem, ale nie myśl sobie, że dostaniesz mojego. Nie w życiu.
A, i zostawisz mnie bez deseru.
To jest przez twoje roztrzepanie. Tylko nie to. Nie, nie wierzę. Nie, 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 nie ma takiej opcji.
<laughs> Chwila, ktoś tu mówił o moim roztrzepaniu.
Nie, ja swoje wyrzuciłam, bo twoje ci upadły, a że zrobiło mi się ciebie szkoda, to pomyślałam, że żadne z nas nie będzie jadło lodów i już.
Jasne, pewnie. <laughs> A to nie przypadkiem dlatego, że takie z nas niezdary.
Pewnie, że nie. <laughs>
<laughs> Czekaj, Luna, spójrz mi w oczy. I powiedz, że nie jesteśmy tacy sami.
No dobra.
Co dobra.
Może jesteśmy do siebie odrobinę podobni, ale tylko trochę. <laughs>